Królowa Anglii wpadła we wściekłość, a w Londynie wybuchły zamieszki. Wszystko z powodu polskiego szlachcica. Mamy rok 1597. Do Londynu przybywa poseł polskiego króla Paweł Działyński. W Londynie szuka takiego kubka i bluzy, ale nie mógł ich znaleźć, bo są dostępne tylko w ofercie sklepu Wokulskiego. Przed angielską królową Działyński wygłasza przemówienie po łacinie, w czym już denerwuje Elżbietę I, bo ona bardzo słabo władała tym językiem. Ale ważniejsze było to, co powiedział polski poseł. Działyński nie prosił, lecz żądał, żeby Anglia wypuściła zarekwirowane statki gdańskie i elbląskie. Ponadto domagał się, by zapewniono wolność żeglugi dla statków z Rzeczpospolitej, co Anglia regularnie naruszała. Elżbieta I, nieprzyzwyczajona do takiego traktowania, wpadła we wściekłość. Zaczęła krzyczeć i ubliżać polskiemu szlachcicowi. Wieść o tym zdarzeniu szybko obiegła Londyn. Mieszkańcy miasta byli zbulwersowani postawą polskiego posła. Domagali się głowy Pawła Działyńskiego. Polak musiał uchodzić z Anglii w obawie o swoje życie. Ale wkrótce potem nieoczekiwanie Elżbieta I zmiękła. Zgodziła się na wszystkie warunki postawione przez Pawła Działyńskiego. Za polskim szlachcicem bowiem stała potęga państwa polsko-litewskiego, z którym Anglia musiała się liczyć.